Symulator chodzenia. Z czym kojarzy Ci się to określenie? Mi osobiście od razu pojawiają się w głowie takie produkcje jak Firewatch czy The Vanishing of Ethan Carter. Są to wspaniale opowiedziane, wciągające historie, przedstawione w przepięknie wykreowanych światach, okraszone licznymi zagadkami logicznymi i środowiskowymi. No właśnie, to gdzie w tym wszystkim tytułowe chodzenie? Poruszanie się w tych grach jest jedynie narzędziem pozwalającym chłonąć narrację przedstawioną innymi środkami przekazu. Absolutnie nie jest ono główną mechaniką rozgrywki, a raczej niezbędnym medium, które nie miało przeszkadzać graczowi w doświadczaniu historii. Nazywanie takich gier symulatorami chodzenia jest swego rodzaju ironicznym podkreśleniem stopnia, w jakim upraszczają one rozgrywkę, skupiając się zdecydowanie mocniej na aspektach fabularnych. Ale czy taki już los tego gatunku? Czy chodzenie nie może być główną częścią gry komputerowej? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, rozłóżmy tę mechanikę na czynniki pierwsze. Jaką rolę tak naprawdę pełni poruszanie się w grach komputerowych? Jest to jedna z najbardziej fundamentalnych mechanik gier, którą można jednak całkiem łatwo zbagatelizować, projektując inne, kluczowe elementy danej produkcji, definiujące rdzeń jej rozgrywki, który jest ważniejszy dla wybranego gatunku. Przejdźmy dość szybko, obiecuję, przez kilka podstawowych gatunków gier, by zauważyć różnicę w ich podejściu do systemu poruszania się. Krótki segment teoretyczny. Zgadzam się, że dla przykładu w FPS-ach, w których rozgrywka obserwowana jest z perspektywy pierwszej osoby, a głównym jej elementem jest walka z przeciwnikami, mechanika poruszania się postaci nie jest ważniejsza od samego strzelania. Kluczowe jest więc osiągnięcie spójności tego systemu z pozostałymi mechanikami. Przy projektowaniu gry należy zastanowić się, które z zaplanowanych do implementacji rozwiązań wpływają znacznie na podstawowe założenia rozgrywki oraz jak dużą rolę pełni przy nich mechanika poruszania się postaci. Nie chcielibyśmy na przykład, aby we wspomnianej już wcześniej grze FPS symulowane było epizodycznie niższe tarcie pomiędzy postacią a podłożem, w wyniku którego gracz, wchodząc na mokrą nawierzchnię, przewróciłby się lub ślizgał niczym na lodzie. Mogłoby to jednak być pożądanym elementem w grze wyścigowej, w której ważne będzie naturalne odwzorowanie modelu jazdy samochodem. Ruch w tego rodzaju grze nie jest dowolny w każdym kierunku i wynika z sposobu budowy pojazdu, a znaczącym elementem gameplayu jest bardziej zaawansowany model symulacji fizyki. W grach zręcznościowych za to mechanika poruszania się jest znacznie bardziej uproszczona i przejawia mało elementów mających na celu dokładne symulowanie rzeczywistości. Celem tego typu gier jest prosta i angażująca rozgrywka, gratyfikująca gracza za jego niski czas reakcji. Kontrolowanie postacią powinno więc zostać zaprojektowane w najbardziej responsywny dla gracza sposób, a symulacja fizyki ruchu przewidywalna dla niego.
Wróćmy teraz do wspomnianych już symulatorów chodzenia, gier przygodowych czy nawet RPGów. Poruszanie się jest tam zazwyczaj jedynie niezbędną formalnością. Mechanika ta nie powinna ingerować w sposób rozgrywki i jej poziom trudności. Gracz powinien skupić się na interpretowaniu opowieści, rozwiązywaniu zagadek oraz płynnej eksploracji świata. Można więc ogólnie stwierdzić, że poziom kompleksowości oraz rola, jaką pełni system poruszania się, zależy od wizji na rozgrywkę, co w rezultacie sprawia, że jest on bezpośrednio związany z gatunkiem, jaki reprezentuje wybrana gra. Wszystko wskazuje na to, że utarte schematy oraz sprawdzone w branży rozwiązania skutecznie standaryzują podejście twórców do tego elementu gameplayu. Czy oznacza to, że przesunięcie granic wewnątrz takiego szablonu oraz stworzenie nowego, unikatowego doświadczenia jest w ogóle spotykane? Zostawmy to pytanie na później. Myślę, że zanim zaczniemy łamać schematy i podchodzić do tematu w sposób niekonwencjonalny, warto byłoby najpierw zrozumieć, w jaki sposób poprawnie stworzyć kompletną mechanikę poruszania się w naszym wirtualnym świecie. Nie chcielibyśmy przecież, aby jedynym elementem zaskoczenia, jaki oferuje gra w tym konkretnym aspekcie, było kompletnie drewniane, a wręcz archaiczne rozwiązanie, prawda? No tak, jest to niestety domeną sporej ilości współczesnych gier AAA. Co więc sprawia, że poruszanie się w świecie gry jest przyjemne? Poruszanie się w wirtualnej przestrzeni zdecydowanie stanowi znaczną część rozgrywki. Przez większość czasu, jaką gracz spędzi z danym tytułem, przemieszcza się on wewnątrz jakiejś sceny i eksploruje świat gry. Ze względu na ten fakt jesteśmy bardzo wyczuleni na jakość zaprojektowania wspomnianej mechaniki oraz odczuć, jakie wywołuje korzystanie z niej. Jeżeli nie jest ona zadowalająca, może to negatywnie wpłynąć na ocenę całego produktu. Często grając, nie jesteś w stanie określić, co dokładnie nie odpowiada ci w rozgrywce i dlaczego wywołuje ona frustrację. Zawsze jednak, nawet podświadomie, zauważysz, że jakiś element nie jest wystarczająco dopracowany. Przeanalizujmy więc pewien oczywisty przykład. Grę, która w omawianym aspekcie została wykonana naprawdę bardzo dobrze. Grę, w której poruszanie się niepodważalnie było przyjemnością. Marvel's Spider-Man. Gra, która...
Make you feel like Spider-Man.
Stwierdzenie to w ustach profesjonalnego recenzenta stało się memem. Jednak jeśli nad tym się zastanowić, ma ono w sobie sporo prawdy. Mechanika ruchu powinna dostarczać graczowi poczucie autonomii w eksploracji. Wirtualna przestrzeń nie musi składać się jedynie z przeszkód, których zadaniem jest utrudnienie poruszania się, a wręcz przeciwnie. Powinna zostać zaprojektowana w taki sposób, aby pełnić rolę placu zabaw, w którym prowadzona jest rozgrywka.
System poruszania się powinien być zaprojektowany w sposób umożliwiający łatwe korzystanie z podstawowych jego mechanik dla początkujących graczy, jednocześnie dając możliwość nauki i opanowania ich do perfekcji przez tych bardziej wymagających i zaangażowanych. Niezależnie od rodzaju i trudności gry, możliwość zdobycia doświadczenia i biegłości w posługiwaniu się tą mechaniką dodaje głębi całej rozgrywce. To czas, znaczy to płynność, jest jednym z najważniejszych aspektów. Aby to osiągnąć, animacje postaci w ruchu powinny zostać ze sobą połączone w taki sposób, by utrzymać wrażenie nieprzerwanego pędu. Jest to tak ważne, że stosuje się nawet rozwiązania automatycznej asysty przemieszczania się, które kontynuują część sekwencji ruchu nawet bez żadnej ingerencji gracza, tylko po to, aby utrzymać płynność rozgrywki. Efekty nakładane na obraz kamery, którą obserwujemy grę, są ważnym czynnikiem wspomagającym ogólne poczucie płynności i dynamiki. Zabiegi takie jak rozmycie i zniekształcanie ekranu czy zmiana pola widzenia stosowane są do wzmocnienia poczucia dużej prędkości. Wizualna reprezentacja wiatru, często ukazywana jako poruszające się w konkretnym kierunku przestrzeni linie, służą temu samemu celowi. Kamera może również reagować na interakcję gracza z otoczeniem poprzez np. wstrząsy ekranu przy gwałtownych kolizjach. Przytoczona przeze mnie gra jest bardzo dynamiczna, a przemieszczanie się jest znacznie szybsze niż w innych grach akcji z postacią humanoidalną w roli głównej. Nie oznacza to jednak, że podobne zabiegi nie aplikują się do innych gier. Przykład tej konkretnej produkcji ze względu na swoje tempo rozgrywki pozwala łatwiej zauważyć wspomniane sztuczki, ponieważ ich intensywność jest znacznie wyższa. Podobne zabiegi znajdziemy chociażby w GTA V, płynne, łączące się ze sobą w naturalny sposób animacje chodu, biegu, skoku, ataku, dynamiczna praca kamery, która odpowiednio przybliża oraz oddala się od postaci w zależności od prędkości jej ruchu, subtelne efekty wizualne oraz rozmycia nakładane sytuacyjnie na obraz kamery oraz z rzeczy wartych wyróżnienia bardzo intuicyjna mechanika przyklejania się do elementów otoczenia oraz szybkiego wychylania się, kontrolowana w praktyce jednym przyciskiem. Jest to pozornie bardzo prosta i drobna rzecz, która musiała jednak zostać dopracowana do perfekcji ze względu na częstotliwość jej używania podczas regularnej rozgrywki. Opowiadając o płynności i responsywności animacji, nie mogę nie wspomnieć o wspaniałym pod tym względem The Last of Us 2. Nie jest to co prawda bezpośrednio połączone jedynie z systemem poruszania się, ale również z ogólnie pojmowaną interakcją gracza z otoczeniem oraz oczywiście walką z przeciwnikami.
Praca kamery oraz sposób, w jaki niezauważalnie mieszają się różne animacje i to, jak w naturalny sposób główna bohaterka reaguje na komendy gracza, jest dla mnie czymś rewolucyjnym. Jakość, jaką prezentuje ten tytuł w zakresie dokładności animacji, mnogości dostępnych dla gracza interakcji, przedstawienia naturalnych reakcji na każde zachowanie gracza, jak i przeciwnika oraz sposobu ukazania zmiany perspektywy na rozgrywkę w zależności od sytuacji, w jakiej znalazła się główna bohaterka, jest na niespotykanym dotąd poziomie. Wszystko to pozwala na zanurzenie się w rozgrywce i nieprzerwanej przez żadne techniczne zakłócenia immersji. Spotykamy się z poszczególnymi z tych elementów na co dzień. Z jednej strony wszystkie kwestie, które omawiam, są oczywiste, znajome dla prawdopodobnie każdego z Was, który interesuje się grami. W mniejszym lub większym stopniu pojawiają się w praktycznie każdym tytule. Z drugiej jednak strony, czy wszystkie ogrywane przez Was gry są równie przyjemne? Czy jakościowo stoją na tym samym poziomie? Gdy zwrócicie uwagę na te mniej zauważalne detale podstawowych mechanik, zauważycie, że bardzo często brakuje jakiegoś drobnego elementu, który widzieliście w innej grze, albo inaczej, któryś z elementów został zaimplementowany, ale coś wam w nim nie pasuje. Efekt nie jest odpowiednio dostosowany do rozgrywki, dosłownie jakby został wklejony na siłę. Nie ma więc jednej idealnej recepty, która sprawdza się w każdej grze. Sposób implementacji oraz intensywność poszczególnych elementów omawianej mechaniki ma znaczący wpływ na podświadomy odbiór gracza. Wszystko to kształtuje efekt ostateczny, który tak, zostanie przez wielu zignorowany. I dobrze, bo wcale nie chodzi o stworzenie czegoś, nad czym ludzie będą się zachwycać. Powiedzmy sobie szczerze, w większości przypadków nie będą. Jest na pewno wiele innych, bardziej ekscytujących elementów, które w dobrym produkcie zostaną przez graczy zauważone i docenione. Sztuką jest szczegółowe podejście do tematu i stworzenie doświadczenia, które będzie dla graczy w pewnym sensie transparentne, czyli maskujące wszelkie niedoskonałości i nie pozwalające graczowi na opuszczenie immersji, jaką udało się stworzyć grze. To właśnie czyni grę przyjemną. Spróbujcie pewnej rzeczy. Wyobraź sobie grę, którą uwielbiasz, która zapadła ci w pamięci. O, właśnie ta pierwsza, o której pomyślałeś. Zastanów się teraz, dlaczego ona? Który element tej gry jest dla ciebie kluczowym, specjalnym? Dlaczego? Dlaczego właśnie ta mechanika? Klimat? A może fabuła? Co jest w niej najważniejsze i stanowi o jej niepowtarzalności? Dlaczego?
Czemu właśnie to? Przecież to jedynie mały element całej gry, a jednak jest dla ciebie aż tak istotny? Można by tak praktycznie bez końca rozkładać grę na coraz mniejsze czynniki, dokopując się ostatecznie do podstaw. Metoda ta pozwala świadomie zrozumieć, dlaczego lubię dany tytuł. Co jest w nim takiego unikatowego, czego szukam w innych grach. Co jest dla mnie najważniejsze. A może spróbujmy użyć tej samej metody, lecz nie na najważniejszym dla ciebie elemencie gry, a tym, którego nie polubiłeś, który najbardziej ci przeszkadzał. A potem na takim niezauważalnym, który jest w grze, ale nawet o nim nie pomyślałeś. Dlaczego? Moja teoria jest taka. Rdzeń rozgrywki jest najważniejszy. To ten element, zbudowany perfekcyjnie, w niepowtarzalny i angażujący sposób, definiuje nasze zainteresowanie daną grą. On wystarczy, by przyciągnąć nas do danego tytułu. Jest to jednak dopiero połowa. Resztę stanowią wszystkie pozostałe mechaniki gry, z których żaden nie powinien zostać zignorowany. Mechaniki te, jak dobre supporty, mają pomagać nam dobrze się bawić, jednocześnie nie przeszkadzając w rozgrywce. Ale pamiętajmy, bycie dobrym supportem wcale nie jest takie proste. Jedną z bardziej ikonicznych gier w grupie tych nazywanych symulatorami chodzenia jest Journey. Ta gra jest doświadczeniem, przygodą. Poruszanie się jest tam bardzo proste. Ogranicza się do chodzenia, podskakiwania, latania na bardzo krótkich odcinkach czy ślizgania się po wydmach. Gra praktycznie nie posiada interfejsu. Nie ma mapy czy konkretnie sprecyzowanych zadań lub questów. Wszystkie niepotrzebne elementy rozgrywki są z niej usunięte, przedstawiając nam piękno minimalistycznego krajobrazu. Rozciąga się przed nami jedynie ogromna pustka, rozległa pustynia. Daje to poczucie wolności, możemy iść dosłownie gdziekolwiek tylko chcemy. Na horyzoncie widać górę, do której podświadomie nas ciągnie. Idziemy w tym kierunku, eksplorujemy. Po drodze napotykamy kolejne ołtarze oraz ruiny. Zaczynamy kreować sobie w głowie wyobrażenie historii, którą próbuje nam opowiedzieć ten świat. Tak, bo to świat jest głównym bohaterem tej przygody. Przez przemyślaną strukturę eksplorowanej przestrzeni nie tylko ukazuje ona nam fragmenty większej opowieści, ale również prowadzi nas przez nią, umieszczając kolejne ciekawe punkty w zasięgu naszego wzroku. Subtelnie kieruje ona naszymi decyzjami podczas podróży, nie wzbudzając przy tym poczucia skrępowania. Spokojna i odtwarzana w idealnych momentach muzyka oraz uspokajające dźwięki ambientowe podkreślają atmosferę zadumy oraz pomagają zanurzyć się w rozgrywce. Pełna immersja, poczucie wolności oraz przeżywania przygody. Są to najlepsze z doświadczeń, jakie zaoferować nam może gra komputerowa. Porównałbym to uczucie do nocnej przejażdżki samochodem po pustych drogach bez konkretnego celu.
Albo samotnej zimowej wędrówki po górskich szlakach z okazjonalnym przeszukaniem wnętrza ruin opuszczonego budynku, w którym natrafiamy na przebudzonego po latach przez nasze głośne wstąpanie, to wściekły Draug Suweren wstaje z grobu. Okej, trochę się zapędziłem. Też tak macie, że jak tylko pomyślicie o zimowym krajobrazie leśnym czy górskim, wasz umysł od razu wędruje w przestrzeń zarezerwowaną dla tych wszystkich wspaniałych wypraw w różne zakątki krainy Skyrim. Ogólnie pojęta eksploracja, przemierzanie szczegółowo przygotowanych terenów oraz lochów Tamriel w akompaniamencie ikonicznego już Exploration Suite tworzy niepowtarzalną atmosferę, wywołującą w moim przypadku niezrównane z żadną inną grą pokłady nostalgii. Do dzisiaj myślę, że średnio co rok, dwa wracam do Skyrim, stworzyć postać, oczywiście łucznika, pobiegać po lesie, wykonać kilka małych questów, posłuchać muzyki. Ta gra, jak żadna inna, pokazuje, jak małe znaczenie mogą mieć wszystkie pozostałe elementy rozgrywki, gdy te najważniejsze zaprojektowane są w sposób, który wręcz oczaruje gracza. Bo to absolutnie nie główny wątek fabularny, wątpliwa mechanika walki oraz coraz niższa złożoność rozwoju postaci były kluczowe dla odbioru tej produkcji. To interakcje, jakich gracz był w stanie doświadczać ze światem oraz napotkanymi NPC-tami i mobami, stały się dla tej gry jej rdzeniem. Okej, myślę, że możemy już wejść głębiej i zamieszać trochę w zasadach gry. Powiedziałem już, że każda gra ma rdzeń, który definiuje jej rozgrywkę. Wspomniałem również, że mechanika poruszania się jest zazwyczaj traktowana jako dodatek, element wspomagający doświadczanie głównej zawartości prezentowanej w grze. A co jeśli zamienimy tę rolę? Co gdyby to właśnie samo poruszanie się, jako ta konkretna mechanika rozgrywki, stało się jej rdzeniem? Brzmi ciekawie, prawda? No tak, nic dziwnego, bo niestety nie mówię tu nic odkrywczego. Na podobny pomysł Shigeru Miyamoto wpadł już ponad 40 lat temu, tworząc takie gry jak Donkey Kong czy Mario. Gry platformowe już od bardzo dawna wykorzystują poruszanie się i skoki postaci do stworzenia zręcznościowej rozgrywki. Podobnie gry wyścigowe, symulatory lotów, gry sportowe, Fify czy nawet Tony Hawk'i w sposób zręcznościowy lub symulacyjny budują swoją rozgrywkę wokół tej mechaniki. Wygląda na to, że zawędrowaliśmy w ślepy zaułek. Szukając niepowtarzalnych doświadczeń i unikatowych pomysłów, znaleźliśmy gatunki gier datowane na ponad 40 lat. Oznacza to, że nie wystarczy jednak tak po prostu odwrócić istotność niektórych mechanik w grze. Może to być oczywiście bazą, początkiem czegoś ciekawego, ale liczy się również niekonwencjonalny pomysł na ich wykorzystanie. Pamiętacie, jak na początku wspomniałem o łamaniu schematów?
Wzorując się na prawdziwym życiu, większość tytułów używa symulowanej siły grawitacji skierowanej ku dołowi mapy, pozwalającej graczowi na realistycznie wyglądającą eksplorację różnego rodzaju terenów. Jest to integralną częścią systemu poruszania się w grze. Zmodyfikujmy więc tę zasadę. Co jeśli kierunek działania siły grawitacji nie był stały, a możliwy do manipulacji przez gracza? Otwiera to nieznany dotąd wachlarz możliwości sterowania postacią oraz dodaje kolejny poziom kompleksowości rozgrywki, wokół którego mogą zostać zbudowane inne mechaniki. Manipulacja kierunkiem działania grawitacji w celu poruszania się w świecie gry jest rdzeniem rozgrywki w grach z serii Gravity Rush. Ten nowatorski pomysł, zainspirowany prawdopodobnie nowymi możliwościami kontroli rozgrywki za pomocą żyroskopu i dodatkowych ekranów konsoli PS Vita, na którą trafiła pierwsza część wspomnianej gry, stał się motywem przewodnim całej rozgrywki. Zarówno eksploracja, zagadki środowiskowe, jak i walka z przeciwnikami zbudowana jest wokół tego jednego elementu związanego z przemieszczaniem się. Jeden prosty twist fundamentalnych zasad pozwolił, aby mechanika wykorzystywana w grach na co dzień została użyta do zbudowania unikatowej gry ze świeżym pomysłem na przedstawienie rozgrywki. Pozostając w sferze manipulacji przestrzeni celem poruszania się w świecie gry, znam jeszcze jeden bardzo ciekawy przykład gry, która w bardzo podobny sposób łamie podstawową regułę poruszania się w grach. To postać eksploruje świat przedstawiony. Jego części, takie jak ziemia, podłoga, ściany, budynki, skały, góry, drzewa, są statycznymi obiektami rozmieszczonymi na scenie, w której porusza się gracz, zmieniając swoją pozycję względem jej elementów. LocoRoco miało na to inny pomysł. Gracz, zamiast sterować bezpośrednio ruchem postaci, obracał całym dwuwymiarowym poziomem, a główny bohater, lub z czasem bohaterowie, pod wpływem niezmiennej w tym przypadku siły grawitacji, zawsze skierowanej ku dołowi ekranu, przemieszcza się po poziomie, turlając się po pochyłych ścianach, które niegdyś były dla niego podłogą. Najważniejsze jest więc mieć pomysł. Jak stworzyć unikatowe i angażujące doświadczenie z pozornie prostych założeń. Jak zaskoczyć gracza, łamiąc jego dotychczasowe przyzwyczajenia nabudowane setkami podobnych i powtarzalnych rozwiązań. Jak zbudować podstawowe mechaniki rozgrywki w sposób niekonwencjonalny, by zredefiniować ich rolę dla całości utworu. Dlaczego więc pozornie nudne czy nawet głupie rozwiązania, nie pasujące kompletnie do standardowej gry komputerowej, potrafią być tak rewolucyjne dla danego gatunku lub wręcz stworzyć go na nowo?
Zbliżamy się powoli do celu naszej długiej wędrówki. Czas więc porozmawiać o tym jedynym, prawdziwym symulatorze chodzenia. Death Stranding. Od pierwszych zapowiedzi był grą kontrowersyjną. Jego tajemnicza oprawa oraz kuriozalne, opowiedziane w zwiastunach bardzo fragmentarycznie, elementy fabularne jednych zachwycały i intrygowały, dla innych nie miały żadnego sensu i jedynie odrzucały. To jednak nic w porównaniu do eksplozji, jaką w internecie wywołało opublikowanie gry oraz ujawnienie zasad jej gameplayu. Chodzenie, dostarczanie paczek, symulator kuriera. Ludzie nie mogli uwierzyć, że tym właśnie jest ta gra. Czegoś takiego jeszcze nie było. Przecież to musi być okropnie nudne, prawda? No i w tym rzecz. Moim zdaniem nieprawda. Gdy opisujemy tę grę w taki sposób, polega na dostarczaniu paczek z punktu A do punktu B, głównie pieszo. Wydaje się to być absurdalne i przyznam, bardzo wdzięczne do robienia z tego żartów. Pierwsze skojarzenie, jakie przychodzi nam do głowy, to questy typu FedEx, wypełniające w dużej ilości zawartość np. wielu gier MMO. Przynieś to, podaj tamto, zapytaj tamtego, co chcesz na kolację, dwa jajka, nic ciekawego. Detal polega jednak na wspomnianym wcześniej nieoczekiwanym zwrocie akcji, zmieniającym dobrze znany wcześniej pomysł. Twist w Death Stranding jest bardzo prosty. Przedmioty z ekwipunku nie są w niewidzialnym plecaku. Ich ilość ma znaczenie, a waga i ułożenie realnie wpływają na rozgrywkę. Ta jedna zmiana fundamentalnej zasady w większości nowoczesnych action RPG niesie za sobą sporo nowych, bardzo ciekawych i unikalnych mechanik. Nagle, zamiast nosić w plecaku 4 stalowe miecze, 3 kapusty, kieł mamuta oraz 11 skórzanych karwaszy i skupiać się jedynie na tym, by ich całkowita waga nie przekroczyła 300 jednostek udźwigu, żeby nadal posiadać możliwość sprintowania, musimy dokładnie zaplanować, co i jak chcemy ze sobą zabrać. W tej grze każdy detal zaczyna mieć znaczenie. Czy obciążenie nie jest za duże na trasę, którą planuję? Przecież na pewnym jej etapie będę musiał wspinać się po stromym zboczu. Czy odpowiednio rozłożyłem wszystkie przedmioty, tak by nie przeważały mnie na którąś stronę podczas wędrówki? Może jednak powinienem zabrać ze sobą drugą parę butów, którą zmienię w trakcie, by lepiej poradzić sobie na konkretnym odcinku. Ale przecież to dodatkowa waga przypięta do plecaka. Może jednak wezmę ze sobą jeszcze drabiny, na pewno mi się przydadzą, ale oznacza to, że część ładunku będę musiał przyczepić do ramion. Jeśli się potknę i wszystko upuszczę, trasa do powtórzenia.
Możliwości jest ogrom. Chodzenie w Death Stranding zostało rozbudowane do poziomu gry strategicznej, polegającej na optymalizacji swoich działań oraz umiejętnym planowaniu tras. Nie tylko to, co i w jaki sposób ze sobą zabierzemy, ma znaczenie, ale również którą ścieżkę wybierzemy, by dotrzeć do celu. Na stopień trudności wyprawy wpłynie ukształtowanie terenu, pagórki, strome klify, lodowate wzgórza, potoki, które będziemy musieli przekroczyć, pogoda, wiatr utrudniający utrzymanie równowagi oraz toksyczny deszcz niszczący nasz ładunek, śnieg w wysokich górach oraz błoto na podmokłych terenach. Świat, który przemierzamy, jest wykreowany do eksploracji oraz przeżywania w nim przygód. A satysfakcja dotarcia do celu po długiej przeprawie jest naprawdę czymś wyjątkowym w świecie gier. Za to momenty zadumy podczas spokojnych momentów podróży, w których puszczane są nam idealnie dopasowane do sytuacji spokojne utwory, tworzą momenty, które zostaną w głowach na bardzo długo. To odróżnia Death Stranding od kolejnych, zrobionych od kalki Ubigierek, Assassin's Creedów czy innych produkcji AAA z otwartym światem. Kojima w tej grze nie tylko łamie panujące w branży standardy, ale przy tym tworzy unikalne i niezapomniane doświadczenie, którego nie oferowała wcześniej żadna gra. I nie chodzi mi tu o to, że Death Stranding jest jakąś grą idealną, dziełem perfekcyjnym. Nie jest. Wystarczy spojrzeć chociażby na model prowadzenia pojazdów. Ale jest sztuką. Wywołuje różne emocje, zachwyca oraz odrzuca. Jest czymś, czego od dłuższego czasu brakowało w wysokobudżetowych grach docierających na szeroką skalę. Redefiniuje znane wcześniej gatunki oraz tworzy nowe. Zaskakuje kreatywnością i pozwala przeżywać niezapomniane przygody. Inspiruje i zostaje z tobą na dłużej. Wzbudza dyskusję. Gry są sztuką, a przynajmniej myślę, że fajnie jakby powstawały również takie, które są. Wymaga to pasji od twórców, a ona nie zawsze jest dzisiaj zauważalna. I przypomnę, mówię tu o mainstreamowych, dużych produkcjach. Wiem, że wśród gier indie statystyka ta jest dużo bardziej pozytywna. Nie chcę tu być pesymistyczny. Ta sytuacja jest wynikiem ogromnej popularyzacji medium, a najwięksi twórcy robią takie produkty, które najlepiej się sprzedają. To jest zrozumiałe. Chcę powiedzieć coś innego. Paradoksalnie, pomimo że opisana sytuacja jest przyczyną mojego mniejszego zainteresowania grami, a oglądanie kolejnej, bezdusznej, milionowej produkcji wyciąga ze mnie całą energię, to dzięki temu tego typu wyjątki są przeze mnie jeszcze bardziej zauważalne i doceniane.
I to jest czymś, co chciałem wam przekazać. To nie jest film o symulatorze chodzenia. I jak już zdążyliście zauważyć, to nie jest film o Death Stranding. To jest film o zauważaniu szczegółów w grach, ciekawych pomysłów oraz rozwiązań i docenianiu procesu twórczego. Szukaniu czegoś zaskakującego w pozornie oczywistych i prostych produkcjach. Byciu otwartym na nowe doświadczenia growe. Zainspirowaniu was do ponownego pokochania gier, tak jak dla mnie zrobiło to Death Stranding. Analiza poszczególnych mechanik gry komputerowej oraz dostrzeżenie ich celu może być często dużo bardziej wciągające niż sama rozgrywka. Może następnym razem, ogrywając swoją ulubioną gierkę, zauważycie coś, na co nigdy wcześniej nie zwracaliście uwagi. Może pozwoli wam to szukać danego elementu w innych grach, a może po prostu zanurzycie się po raz kolejny w przygodzie, jaką oferuję. I to też jest super, bo właśnie takich doświadczeń warto szukać, grając w gry.